Dziś mamy deszczowy dzień. Młotki sobie tutaj korzystają z gołębnika, z dachu. Bardzo tu lubią towarzystwo gołębi rozpłodowych. Się tu ładnie zaznajamiają z terenem. Dziobią się. Chciałbym przy okazji kolegów, koleżanki, hodowców zaprosić na, na niedzielę, na lot na żywo, na live. Mamy drugi lot konkursowy z miejscowości Wo, nie Wolin, tylko na W, coś za Wrocławiem, do dwieście, dwieście dwadzieścia kilometrów miejscowość, więc podejrzewam e, z dwie godzinki, dwie i pół lotu. O siódmej wypuszczą, może wcześniej, więc koło dziewiątej będzie ta relacja. <clears throat> Zależy, o której godzinie będą puszczali e, te gołąbki. Poprzednia relacja z lotu live e, bardzo się udała. Jestem z niej zadowolony. Miałem dużo pozytywnych opinii od kolegów, e, koleżanek, że znaczy komentarzy, że, że dalej chcecie, żeby kontynuować tego typu, e, tego typu relacje z lotu. Jest zainteresowanie takimi relacjami. W ramach możliwości technicznych będę się starał właśnie, żeby ta relacja była. W tygodniu Wam także pokazałem filmik o moich, opisałem trochę moje gołębie, które na poprzednim locie bardzo fajnie się spisały i zdobyły fajne nagrody. A mewka sobie chodzi. Od córki też się oblatuje. O, przyciąga się elegancko. W każdym bądź razie hmm, przedstawiłem Wam te moje najlepsze, najlepsze gołębie. I mam nadzieję, to jest ta rodzina tych gołębi moich, co, co właśnie dobrze się, dobrze się dosyć spisują. Więc e, po prostu No tutaj sobie na nie patrzę, więc mam nadzieję, że te relacje Wam się podobały. Opowiedziałem trochę o preparatach, jakie stosuję, ja co będę stosował. Wysłałem też młódki na W G. Tak się zdarzyło, wspólny gołębnik supergołąb kropka p l. No nie wiem, Supergołąb, e, wspólny gołębnik Supergołąb, który chyba organizują górscy. Tak się, tak się złożyło, że po prostu tam kolega nie mógł wysłać, a że z nim współpracuję od lat, no to zdecydowałem się na taki krok. E, widzieliście filmik z wysyłki tych młódków. No fajne gołębie wysłałem. Mam nadzieję, że będą walczyć. E, rozdzielam teraz e, sobie gołębie, żeby, żeby już niepotrzebnie nie chować młodych. Tam jeszcze jakieś sztuki pojedyncze <clears throat> dla zamówionych. No bo nie potrzeba mi tyle, tyle młodych, tyle młodzieży. Tutaj jak widzicie, młodzież <clears throat> wychodzi na dach, zaznajamia się z terenem, więc to co jest mi wystarczy. O, chcą pić na polu. Mewka. Także tak to tu u mnie wygląda. Ja sobie jeszcze przez chwilę poobserwuję te gołąbki. Zapraszam do subskrybowania kanału, do dawania łapek w górę, jak się Wam podobają moje filmiki. I zapraszam na relacje z, z kolejnych filmów, odcinków, informacji, co się dzieje na mojej hodowli. Bardzo dziękuję za tyle subskrypcji. Choć według statystyk około dwadzieścia procent osób oglądających to subskrybenci, a osiemdziesiąt procent to są osoby, <clears throat> które nie subskrybują kanału, a oglądają moje filmiki. Także w ten sposób tu to wygląda. Młodzież, młodzież się wystraszyła. Czy jakiś jastrząbek? Coś się dzieje. Od razu patrzą, główki do góry.
Obserwują, co się dzieje. Tutaj się troszkę kąpią. Także pozdrawiam wszystkich kolegów, koleżanki. Dobrylot. Do usłyszenia na kolejnych moich filmikach. Ten taki trochę nudny, ale po prostu obserwuję sobie młodzież, nadzieję na przyszłość. Jakby koledzy byli zainteresowani, to są jeszcze teraz młodziaki. W przyszłym tygodniu będę odkładał kilka sztuk. Pozdrawiam i do usłyszenia. Krzysztof Trzaskalik, kontakt pięćset trzynaście osiemset dwanaście osiemset pięćdziesiąt cztery. Dobrylot. A kto chce, to niech sobie jeszcze tu popatrzy ze mną <clears throat> na tą młodzież.